Siemaneczko, mamy takie zadanko. Jest niedziela, godzina 13. Więc dobry czas na policzenie sobie jakiegoś zadanka i pomyślałem, że włączę pierwszą, lepszą z brzegu napotkaną olimpiadę. I mamy geometrię. Pierwsze zadanie. Ja sobie przerysuję już to. Tutaj pokażę, jak to będę rysował. Mam jeszcze pozostałości po poprzednim zadaniu. Dany jest trójkąt ABC. Punkt J jest ABC, narysujemy sobie A, B, C. Punkt J jest środkiem okręgu stycznego do boku BC i tutaj do tych przedłużeń, czyli ten okrąg wygląda mniej więcej tak. I tutaj jest gdzieś jego środek J. Punkty P, B, C, Q leżą w tej kolejności na jednej prostej. Czy to jest prosta? I P, B, C, Q leżą w tej kolejności, przy czym PB jest tak jak AB. To jest P, PB jest, to od razu zaznaczymy, że ten odcinek i ten jest taki sam. I QC jest takie samo jak AC, czyli tutaj też zaznaczymy Q i to jest takie samo jak to. Czyli te trójkąty są równoramienne. Ten oraz ten. Udowodnić, że teza jest taka, że BAC plus QJP, QJP to jest ten, QJP to jest ten, to 180 stopni. To 180 stopni. Taka jest teza. No dobra, no to sobie zaczniemy od oznaczenia. Niech to będzie alfa. No jeśli to będzie x, to tu też jest x. Jeśli to będzie y, to tu też jest y. No i od razu policzymy sobie ten kąt i ten kąt, który jest taki sam jak ten kąt. Te są takie same i te są takie same. No to to są takie kąty. 180 odjąć x, odjąć 2x. Odjąć 2x, a to jest 180 odjąć 2y.
Co jeszcze wiemy? Aha, że tutaj mamy punkt styczności tego okręgu i tutaj też gdzieś jest punkt styczności tego okręgu do tych prostych, więc ten odcinek jest taki sam jak ten odcinek, a ten odcinek jest taki sam jak ten odcinek tutaj. No więc te trójkąty też są równoramienne. Więc tu też jest y, tu też jest y, tu jest x, tu jest x. O, tu dużo daje, czyli tutaj jest 180 odjąć x odjąć y i to jest kąt o mierze 180 odjąć x odjąć y. No to ten z wiadomych przyczyn będzie miał miarę 360 odjąć 2x minus 2y. No a ten w takim razie to będzie 360 odjąć to, czyli to będzie 2x plus 2y. No i teza jest taka, jakbym przypisał tezę, że to alfa dodać 2x dodać 2y to ma być 180. To jest nasza teza. I teraz jaki jest związek pomiędzy x-ami, y-ami a alfą? To jest pytanie. Jeszcze jest jedno twierdzenie o czapeczce tutaj ukryte, że tutaj to pogrubię mocno to i to to są te same długości. Czyli z kolei ten trójkąt, który tutaj już zakreskuję, jest równoramienny. Teraz już ten rysunek się mało czytelny zrobił, ale już jesteśmy blisko rozwiązania. Czyli mogę policzyć sobie ten kąt. To jest 180 odjąć alfa na pół, to by był ten duży, odjąć y. No i ten kąt to jest 180 odjąć alfa na pół, odjąć x. No i teraz skorzystam z tego trójkąta tutaj. Już nie wiem, czy to dobry pomysł, ale jeszcze bardziej go zamaluję tutaj, że wszystkie te trzy kąty to dadzą mi 180. No to zapiszę to i może uzyskam, czy to jest ten kąt, dodać ten kąt, Dodać 180 odjąć x odjąć y. Dodać ten kąt, czyli 180 odjąć alfa odjąć 2 odjąć x. Są x, są alfa uwikłane w tym równaniu, które teraz zapisuję, więc może tu się wyklaruje jakiś związek pomiędzy alfą a y. Razy 2 wszystko niech będzie, czyli to będzie 180 odjąć alfa minus 2y dodać 360 minus 2x minus 2y, dodać 180 odjąć alfa odjąć 2x równa się 360. 360 się tutaj skracają. Mamy tak, minus 2 alfa minus 4y minus 4x, wszystkie x zebrane, y i alfy, dodać 360 równa się 0. Czyli mamy tak, alfa minus 2x minus 2y, dodać 2x dodać 2y to 180, a to trzeba było wykazać, że alfa dodać 2x dodać 2y to... Czyli zadanko łatwe, trochę zabazgrane, ale wiadomo, o co chodzi. Gdyby to miało być napisane, to rozwiązanie przedstawione, to bym to lepiej ujął w słowa, a że to nagrywałem, to po prostu sobie poopowiadałem i coś pobazgrałem. No ale finalnie doszliśmy do udowodnienia. To było proste zadanko. To było proste zadanko. Rozwiązanie jest poniżej. Może jest lepsze, nie wiadomo, ale w każdym razie zrobione.